Siema widzowie, chciałbym wam pokazać mój najnowszy zakup. Jak widzicie, wyzerowałem się z gemów. Tak, tak, mam dwadzieścia trzy tysiące. A miałem kilka, no bardzo dużo milionów. Ale no co, co powiem, chyba się opłacało. Sami zobaczcie. No w sumie, teraz sami zobaczcie. No, piękny, huge golden lucky cat. Piszcie, czy waszym zdaniem się opłacało, czy się nie opłacało. Według mnie się opłacało, bo on po evencie może bardzo dużo wej- wejść wzwyż. Kupiłem go no, za dwadzieścia pięć milionów. Nawet wam mogę pokazać dowód. Mm. Dog. O, nie ma? No, no, no nie ma, bo Roblox usunął czat. Ale mi to nie przeszkadza, że Roblox usunął czat. Historii. No i zobaczcie, musiałem też to sprzedać przy okazji. I patrzcie, tutaj takie piękne. Od typa, który tutaj cały czas jest, od niego kupiłem. Zobaczcie, tutaj macie nawet jego nick. Ten huge jest taki piękny, więc nowy huge do indeksu. No i nowy huge do teamu przy okazji. To na tyle. Dzięki, siema.